No mało mi dzisiaj, mało mi dzisiaj. Proszę bardzo, trzeci ośrodek narciarski, który dzisiaj odwiedzam w Dolinie Stubai. Był Elfer, był Schlick 2000, a teraz jest Serles. Ośrodek Serles, proszę bardzo. Tutaj, przepraszam, że paluchem. Tutaj jest logo ośrodka Serles, tu jest mapa. Szaleństwo jest. A tu jest góra Serles, ponad 2700 metrów. I kto jeździł z Was w tym ośrodku? Kolejne pytanie do Was. Kto jeździł w ośrodku Serles? No, powiedzcie. Jak nie jeździcie, to na moim filmie będziecie mogli oczywiście zobaczyć, jak ten ośrodek wygląda. Zapraszam na mój kanał na YouTube. Oczywiście łapki w górę, subiki, te sprawy, to wiecie, co robić. A ja biegnę na tutejsze trasy z kamerą, żeby coś ponagrywać dla Was. No to wpiszcie, byliście tu?